Siemanko gołąbeczki. Wróciłem z pracy. Godzina szesnasta prawie. Tam siedzą dwa obce. Mleko marnowane. Chyba Budapeszt. Kolega rano mi pisał, Jacek, że mu poszły do nas. No i były chyba. Wypuszczę tą swoją sałatę. Niech chodzi. Pocztowe latały cały dzień. Ale na gołębniku nie było nic. Ale jest fajna pogoda, taka naprawdę rzeźka. No nie wiem, wczoraj spędziłem. Yy, parę sztuk już wyrzuciłem, proszę Państwa, także nie ma co nagrywać, tak naprawdę smutno. <laughs> O! Kierunek dzisiaj na Darka. Spędziłem Budapeszty z tego dachu. Tu są. Się pilnują we dwa. Zobaczcie. Tutaj klepią sobie. Darek spędził od razu. Ale już jakiś umęczony dzisiaj. Pewnie się nagania pod te Budapeszty. No nie wiem, jeden wpadł, ale wyskoczył, nie mam pojęcia. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle. Darka tak blisko tutaj tak sobie latają. No do Darka teraz pada. Tak, do Darka teraz padł. Ten jeden Budapeszt. O! Tam sąsiady pogonili. Słyszę coś. Łukasz? Albo Adam. Chyba Adam, bo to taki dziwny gwizd. A Adam Budapeszty ruszył do ściny. Może być, bo to, to takie pogoda. U mnie już malutko zostało. Niby ścin nie było. Wyginęły w inny sposób. Ta Adam spędził. No i może być wesoło, proszę Państwa. Moich ze sto może chodzi lepiej. Tyle gorzej. A jak była taka petarda, to teraz się wydaje, że jest garstka.
Idą tu? Idą tu. Rozwalone, ale idą. Tam Adama. Tu moje. No taka porównywalna. O, a znowu to, a tu Darka. <laughs> Wam powiem, że... O kurde. Może Adam będzie miał z Darkiem ścinę. No Adama poszły te Budapeszty. Wysoko i kręca. Uuu. Moje też wysoko poszły. Wysokajno! Wysokachno. O kurde, zaraz będzie tutaj cyrk. Tu Darka są. Kurwa, chodziły wcześniej tam. Prędzej ze moimi się złapią na... Tu reszta. Ach, kurde. Bieda i tak. <laughs> Kurde, moje tam pięknie, pięknie, wysoko. Wysoko, te parę sztuk do Adamowych idą tam. Mniej więcej taka sama grupka. Do ściny, proszę państwa. Gwizdać nie trzeba. Ktoś tam odpalił. Ty, nie wiem co się stało. Ej, to już ta Adama są tam dalej. Adama poszły tam. Adama są teraz, proszę państwa, gdzieś. Gdzieś nad Darkiem. Moje tu się rozsypały na dwie kubki. Darka tam bardzo wysoko też. Nie będzie ściny w ogóle pewnie, chyba że te moje dziady wpadną do Darka. Inaczej tego nie, nie widzę. No teraz. Ale Adama to poszło daleko. Znaczy daleko, może nie tak daleko jak yy, Darkowe teraz tu schodzą. <laughs> Moje. Może będzie ścina między nimi. Moje się tu wróciły. Tu jeszcze Adama pełno chodzi. Darka zeszły w dół. Oj, Adama zniknęły gdzieś tam. Tam kręcą. No pójdą, pójdą. Słoneczko je dzisiaj. Darek to jak będą wracały, to mu może natrzepać.
Oczywiście już mój perłowy jakiś tam nad Darka nadleciał. O, wpada teraz. Już pierdolisz. Oczywiście, ale tam poszło, Adama to kurde poszło nieźle. Tu moich parę sztuk lata. I tam łapią te Adamowe jakieś. Hm. Tu leci ten perłowy chyba. Tam klepie, tam klepie. No idzie tutaj. Idzie tu. No Adama są nad tym, <laughs> nad Karolem. Tam gdzie tego pana, ale mu wypieprzyły. Nie wiem co tu się stało, czy jastrząb, czy co? Karol jakby tam spędził, to by roboty narobił. Te moje debile, tu chodzi taka garstka. Stasiek mu dopędził ścina jest, zobaczcie. O kurde, ale mu tam może nałapać. Czekaj, patrzcie, ta mała grupka to Staśka. Widać coś z tej strony? O Jezu. Te no złapały się chyba. No Budapeszt ucieka od Darka tu. Te złapały się i idą z powrotem. Kurwa, nie złapały się dobrze. Tak się trzymały w uścisku. Idą, idą, idą. Jeszcze Karolkowe tu przyprowadzą. No cyrk, ta moja sałata. Biedna. Nad głową się już tylko unosi. I idą tutaj, zobaczcie, jak wyskoczył. Kurde, no ja nie wiem, czy coś będzie widać. Darek też, o, jest ścina teraz. Co tam się wydarzyło, proszę państwa. Jakby jeszcze ten mu spędził do ściny, to już całkiem. No cyrk, cyrk tutaj, proszę państwa, jest. Tu może umie coś być. Nie mówię, że nie. Może zajdę. I chyba nigdy ściny nie mieli. Adam same Budapeszty ma, wyrwał Karolowi tam dużo. Porwał mu to towarzystwo, ale się tam trzymają dobrze. No Darka nie usiadły. Nie wiem, czy to jastrząb, czy co to. One się tak przestraszyły. O, Budapeszt leci tu. Nade mnie będzie.
Wracają Budapeszty. Dobra, może trzeba go złapać. Ładnie teraz damy, to niech siadają. No. Może coś być. Jest jakiś Budapeszt, czy nie ma? Zaraz zobaczymy. Ty, jakoś usiadłem. <laughs> Jeszcze nie usiadłem. No masz, ktoś tam walnął. Powiedziałem, że jakoś usiadły, patrzcie, same kurde jasne. Budę przechodzą. Och, to świństwo jakie no. Nie wiem, czy coś jest. Trzeba zamknąć. Adama nie wracają. O kurwa, dziad jaki. Nie usiadł. Dobra, zamykamy, zobaczymy, może coś jest. No, co najmniej jeden Budapeszt jest Adama. Na pomarańczowych zapinkach. Dobra, to musi wejść do budy, bo ja nie widzę tu nic. Znaków nie mają. No niestety tylko jeden. Czternasta sztuka. Więcej nie widzę tu nic. Ja muszę im znaki porobić tym, co zostały. Bo ja tutaj nie ogarniam tego. Nie widać w ogóle. Ten bez znaków, bez... Ciężko się dopatrzeć. A ten czarny? Co to? Mój stary. <laughs> A Adama tam chodzą jeszcze. Oj, a czekaj, prują, prują się. To częściej pruje, do domu idzie. Jej, Adamowi połowa wróciła. <laughs> Kurde. Może coś jeszcze zabrały, lecą tutaj jeszcze. Ale się wychodziły tam, no z dwadzieścia minut. I idą, idą, powoli, ale idą.
Ale tam tego... Zobaczcie, idą, idą. Druga połowa idzie. W dachu u niego było wszystko. Ale on miał tam, kurde, zobaczcie, idą tu dołem. A tu Darka latają. Siema! <laughs> Idą tutaj. Wpadną do Darka, czy nie? Nie, zawróciły tam jeszcze. Cyrk. A tu co tu? Z góry coś łupnęło. O, Budapeszt, nie mój. Chyba. A, Adama Budapeszt. Zmęczony. Pierwszy siada tutaj, dawajcie. Mało mam, czternaście sztuk mam. W, w, w tym, jak on się nazywa? We wrześniu. Zobaczcie, już siły nie ma, no. Tu usiadł. Tamta kupa się wróciła z powrotem tam, zobaczcie. O, tu leci. O nie, czekajcie, za blisko to Darka. O tam. Widzicie? Łapią się. O, z Karolowymi tam niżej. No Meksyk. Kurde, już tak w tych krzakach już się tam wzięli, ale to całkiem inny klimat tam, bo tam krzaki. O, o, o. Zobaczcie. No ja nie wiem, czy ma siatka. Chyba ma. Tam górą chodzi Budapeszt. O, a tutaj ten taki. Rozsypały się w drobny mak i wracają. Zobaczcie, tu. Widzicie? I Darek tam pędzi, parę sztuk. Widać? Widać. Idą do domu. Się wychodziły. Kurde, słońce, ja wam słońce nagrywam. Nawet... Oj, kurde.
O, Darek dopędził, czekał na nie. Idą tu, czy miną te gołębie? Tutaj jest, zobaczcie, dużo. Do Darka wpadają. Darka za nisko, wymęczone. Nawet nie chcą do niego wpaść. Coś tam wpada, ale tu są. Tam druga część leci. No tak mało brakowało do takiej ściny konkretnej we trzech. Ale co zrobisz? Ani ja nie miałem ściny, ani Darek nie miał ściny, a Adam dał tam taką porządną. Nie wiem, ile czasu one chodziły, ale jak się zbierają, zbierają się. Kurde, jakie słońce. Kolejna część idzie. Moje niestety się poderwały. Już do domu idą. <laughs> Już im wystarczy dzisiaj wrażeń. Nie wiem, ten się zerwał czy usiadł? Chyba się zerwał ten, co siedział. Niestety. No, Adam może dzisiaj tam jakieś straty miał. Jak po dachu poszedł Budapeszt. I do Darka poszedł. <laughs> Czyli był jakiś. U Darka tam chodzi parę sztuk. Będę przyszedł, tu, o, tu jest konczaty. No te konczaty to mądre, one tak ledwo latają, ale chociaż może teraz siły nie ma jednak. Kurwa, co to? No jest, ty, ten pocztowy. Sąsiada, to frajer. Ten siada ten. Wy, ten, wypłoszy go. Tu jest.
No. To był jakiś biały winerek. Nie, nie usiadł, patrzcie. Ledwo co już, ale już ledwo co macha tymi skrzydłami. Oj, teraz to się wzbije chyba. No i co będzie? Poszedł po dole do domu. No. Nie. Ach, kurde, poszedł. Przekręcił się tam i trafił. Nie wiem, muszę to zamknąć, się rozejrzeć, bo to nie wiadomo. <laughs> No niestety nic nie ma. Jedna sztuka tylko, tamten też się zerwał, gdzieś chyba poleciał. To się wypędziłem z budy, to się zerwały. No jak widzicie, takie są, jakie są. Ledwo żyje, <laughs> żyją. No ale co? Takie życie gołębiarza, proszę Państwa. Co zostanie, to zostanie. Darek to też musi mieć cierpliwość. Tam chodzą u niego jeszcze te Budapeszty. Ja nie wiem, czy one mu nie chcą siadać, czy co. Ciemny jakiś. Ach, tragedia. Powiem wam, że krople żołądkowe nie pomogły za bardzo. No ale co zrobić, nie zawsze będą pomagały. Węgiel drzewny teraz. Ty, ten ciemny poszedł. Chyba Adamowy, bo tam do niego leci. Teraz do mnie leci. Nawet kurwa głos mam zmieniony, jak mówię. Eee... No dobra, co to dużo gadać. Mamy czternastą sztukę. Eee, krople no nie zaszkodziły, ale nie pomogły za bardzo. pięć sztuk wyrzuciłem, czekaj, pięć, sześć sztuk wyrzuciłem. No reszta widzicie jaka jest. Tam z dziesięć schowałem takich na, na górę, żeby mnie tu nie denerwowały. Tam cały czas dostają.
I tyle. No i co, dziękuję za wszystkie komentarze, za to, że tam chcieliście pomóc też coś. Wiecie, gołębie młode zaszczepione. No i to, to ja tylko raz szczepię, to jest problem pewnie, bo to zawsze jakiś się problem w tym znajdzie. No co roku mnie coś się tam dzieje. Za dużo gołębi. Ostatni raz <laughs> będzie tyle gołębi i, i tyle. No nie ma, nie ma sensu. Tam za rok będzie więcej pocztowych na pewno, bo jest ich malutko, to się coś od kolegów pozbiera, jakichś białych i się coś do, doniesie z młodzieży. Coś się wychowa, bo to, to tutaj to, to bez sensu tyle gołębi trzymać, bo to w tym roku ani ładnie nie latały, a teraz na samym końcu jeszcze chore. Yy, co, to, to, o czym to w ogóle? Już takie ładne perłowiaczki, zobaczcie, to kurde. Masakra. Płakać się chce. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.